Witajcie na moim kanale Czarownica Albina. Przedstawiam Wam kolejną kartę z Wielkich Arkan. Jest to Słońce, karta numer 9. Jest to nowa świadomość głupca, która nabiera teraz samointegracji i blasku, ponieważ dzieło sztuki życia stworzone tylko przez umysł będzie bardzo chłodne i będzie pozbawione wyrazu. Sam umysł nie może tworzyć człowieka, istotę. Czyli Słońce to jest planeta poczucia własnej wartości i samointegracji. Czyli jest to po dodaniu 1 plus 0 plus 9 wychodzi 1, czyli mag. Wszystkie atuty ma, czyli głupiec, który był zamknięty w klatce, która była otwarta i z diabłem się mierzy, z własnymi cieniami. Po niepokoju, który przyniosło mu iluzja i mrzonka księżyca, dociera do słońca. Zanim dotarł do słońca, to jeszcze przeżył taki rozpad swojej osobowości, czyli w tym diable, potem w niepokoju w księżycu i następnie odrodził się w gwieździe z taką nadzieją i z taką nową zbudował, wędrując przez krajobraz księżyca, gdzie były tam jego lęki, i zbudował taki nowy obraz swojego wnętrza. Czyli teraz, jak wcześniej księżyc był taki blady w jego wnętrzu, to teraz po drodze spotkał słońce i lśni teraz blaskiem tego słońca. I tu widać te słońce. To jest tak, tu jest kobieta tańcząca, taka patrzona w słońce. Słońce jest jedno na tej planecie. Tu jest natura, czyli słońce to jest taki żywioł ognia. Tu widać czerwień i tu to jest żywioł ognia. Żywioł ognia To jest taki męski, dynamiczny, energiczny, taki spontaniczny, ale zmienny, nieprzewidywalny i orzeźwiający. To jest taki żywioł ognia. I słońce jest żywiołem ognia. Słońce też jest planetą zodiakalnego lwa. Czyli Słońce jest władczą planetą zodiakalnego lwa, urodzonego lwa, który jest spod żywiołu ognia. I lew jest jako w znaku, to jest taki majestatyczny, taki królewski, życiodajny, bo słońce jest. On jest w stanie wszystkim wyzwaniom życiowym sprostać, ten lew. Jest on też taki, że to na własna osobowość taka duża, ale takie ego też nabrzmiałe, czyli ma też takie swoją dominację. Jest też taki apodyktyczny i będę cię głaskał, jeżeli będziesz mi uległy, bo jak nie będziesz uległy, to będzie dominować lubi. Czyli jest zadufany w sobie. Zdolność, jaką posiada lew, to jest takie zaufanie zdobywa, a potem zniewala. Osiągnięcia i taką radość. Czyli lew mówi, że wygrzewaj się na słońcu. I też mówi, że wnoś w życie słońce i nie zatrzymuj go tylko dla siebie, czyli dawaj innym też te słońce. Także tyle, jeśli chodzi o astrologiczną stronę tej karty. Czyli jest to zodiakalny lew, żywioł jest ognia, energia. I też słońce jest taką nadzieją, że za jakiś czas, jeśli już przyjdzie noc, to znów wstanie dzień i znów będzie słońce i będzie światło. Czyli słońce daje takie nam szczęście. To jest taka dzienna gwiazda. Gwiazda była nocna, że tylko świeci w nocy, to jest takie tylko nadzieja i taki małe, a tutaj jest taka dzienna. Taką niewinność pokazuje. Pokazuje tutaj, że to jest wszystko, co takie męskie, aktywne, jasne, taka ogromna siła. Widać to na karcie. Na jednej i na drugiej. Tu jest mężczyzna, tu jest kobieta. Kobieta też jest zadowolona, tańcząca, patrzy w słońce, ale trzeba też pamiętać, żeby za wysoko się nie wbić, bo można się sparzyć, tak jak niby jest to optymistyczna karta, ale tak nie do końca, bo ten optymizm może być na wyrost. I wtedy możesz się sparzyć, jak za bardzo będziesz chciał tam się wznieść, tak jak Ikar wzleciał i chciał coraz wyżej, chciał dotknąć słońca i ten wosk się roztopił i skrzydła jemu, te pióra się porozklejały i upadł na ziemię i zginął właśnie, bo chciał sięgnąć coraz wyżej, coraz wyżej. Nie przewidział, nie zauważył tego, co go spotka. I tutaj można się też właśnie w ten sam sposób pomylić, że taka to jest karta szczęścia, spełnienia pragnień, ale trzeba ostrożnie. Ja to zawsze mówię, ostrożnie z marzeniami, bo mogą się spełnić. Chociaż nie można nikomu przychylić nieba, jak się w piekle żyje samemu. Także to też i słońca uchylić, czyli słońce to jest takie zwycięstwo tego głupca, czyli ducha nad materią, nad tym, co jest ludzkie, że musi on wyjść, ten głupiec, do ludzi i korzystać z tego, co niesie mu życie i w zgodzie z naturą, w pełni z naturą, czyli to mówi do niego ta karta, do tego głupca. Na tej karcie, jak widzicie, jest taki potężny Apollo. Tu ma te wszystkie planety, tak jak w zodiaku. Tu jest czas, który jest pokazany, czyli czas odmierzany. To jest potężna postać, grecki bóg ten słońca, Apollo. Był on właśnie związany ze słońcem, a wcześniej to Helios chyba był tym bogiem słońca, a w greckim Apollo. I tutaj mamy te połączenie takie umysłu z wnętrzem, z tym ja. Czyli te słońce to jest te ja, czyli to słońce go okala dookoła. Taki daje niezwykły rozkwit świadomości tego Apollo, że jest taki potężny, niezwyciężony i taki porządek, rozsądek, światło, uzdrawianie. To jest taki symbol tego Apolla. Taka, i on tu rządzi tymi planetami, nie? Niżej są te planety, tutaj mamy te Jowisz, który ma tam swoje księżyce dwa i tu są te dół, Prawa ta strona. To są te planety takie Saturn, Merkury, Neptun, Uran. To są te planety, które właśnie są zodiakalnymi planetami i wysoko jest ten Jowisz. Jowisz to jest ten Fortuna, planeta Major Fortuna, czyli planeta szczęścia i Słońce też jest szczęściem. I tu mamy Mars i Ziemia. Ten czas pokazuje nam, że to jest Ziemia, Wenus i te półksiężyce. To jest potencjał i inteligencja. Czyli tak na karcie jest to przedstawiane, a tu jest kobieta, tylko trzeba jeszcze też pamiętać, że słońce samotnie świeci na niebie. Trzeba z tego wyciągnąć wniosek, czyli słońce jako pozytyw to jest taki nowy początek, przełom, niesamowita energia życiowa, szczęście, jeszcze raz szczęście, zdrowie, triumf ducha nad materią, nad tym twórcze. Słońce jest spełnienie całkowite, radość, wola życia, przyjaźń, harmonia, dobroć, wielkoduszność, wszystko, optymizm, dobre nowiny, szczęście rodzinne, pewność siebie, ciąża, narodziny, rodzeństwa, dzieci, szczęśliwe małżeństwa, szczęśliwe przyjaźnie, propozycje nowe w pracy, atrakcyjne prace, awanse, nagrody, no można by tu było wymieniać jakieś niespodzianki, spotkania z przyjaciółmi z dzieciństwa, niezależność, bezinteresowność, uzdolnienia artystyczne. To jest cała plejada samych pozytywnych rzeczy. Słońce to jest taki, podsumowując, to jest taka świadomość, przytomność, rozsądek, porządek, inteligencja i optymizm. Tylko tak jak mówiłam wcześniej, bez przesady, bo można się sparzyć i jak Ikar wylądować. Ale w momencie, kiedy jest to, chociaż nie można tak do końca określić tego, jest to karta, która daje dużo zdrowia. Z reguły te osoby, gdzie tam o zdrowie, jak się pyta słońce, to będzie zdrowy i to bardzo zdrowy i szczęśliwy, jeżeli się pyta o szczęście, czy o małżeństwo, czy o Wszystko, co jest takie z ogromną siłą, spełnieniem, to jest ogólnie karta szczęścia. Czyli to jest numer 1, jak się sumuje. Wszystkie atuty tu są w tej karcie, bo mak ma wszystkie atuty. Z kolei negatywna, symbol negatywny tej karty, jeżeli tam się wprowadzi, chociaż ona bardzo mocno neutralizuje negatywny wpływ innych złych kart, karta słońca, czyli karta tego szczęścia. No ale jeżeli już to wyjdzie jako negatywne, to jest rozczarowanie, przygnębienie, jakieś niespełnione nadzieje, pesymizm, gdzie tu jest optymizm, to tu jest pesymizm, jakieś tchórzostwo, zgorzkniałość, taka pycha nadmierna, ekstrawagancja, arogancja, wyrachowanie, wykorzystywanie innych ludzi, taka nadpobudliwość, takie samo uwielbienie, które posiada lew w negatywnej stronie, taką zawiść, taka miłość bez ciepła. To jest taka miłość, która nie ma romantycznego, nie ma tam ciepła, nie ma tego słońca, tam nie ma, takie jakieś problemy mogą być też przejściowe w związkach, w przyjaźniach. Brak jakiejś radości, brak takich sił witalnych właśnie będzie, może być jakiś nawrót choroby, jak się to tam niedojrzałość, jakaś rozpad też może być małżeństwa, czyli separacja, taki albo taki złomiany zapał, taka nadopiekuńczość, taka chora. I to są takie właśnie te negatywne strony. Ale tak ogólnie to jest karta szczęścia. Trzeba pamiętać, że za jakiś czas znów wstanie słońce, znów będzie dzień, będzie świecić dzienna gwiazda, którą jest nazywana właśnie słońce. Jest to dzienna gwiazda, w przeciwieństwie do gwiazdy, która jest nocna, i do księżyca, który jest odbiciem światła słońca. To słońce jest teraz właśnie tą dzienną gwiazdą wielkiej energii, wielkiej mocy, wielkiego szczęścia. Także tyle o tym i trzeba pamiętać właśnie, że by nie za wysoko sięgać, bo można się sparzyć. O tym też trzeba pamiętać. Tyle na temat słońca, resztę sobie sami na obrazie jeszcze zobaczcie wiele szczegółów, swoją własną wyobraźnię, intuicję swoją, to co Wam podpowiada w kontekście do pytania. Jeszcze nam pozostało 3 karty.
I będziemy mieli, nie, dwie. Sąd ostateczny, zmartwychwstanie, inaczej karma, bo to trzyma, różne mogą być nazwy, ale to jest to samo. Karma, sąd ostateczny, zmartwychwstanie to jest jedna karta, ale ma, w zależności od jakiego tarota, to ma takie nazwy, bo się spotkałam i z zmartwychwstaniem, i z sądem ostatecznym, i z karmą. Więc to będzie następna karta, czyli 20 i 21 karta to jest świat i jest koniec arkan wielkich. I przejdziemy już do tych małych arkanów, ale już z wielkich arkan można utworzyć, już wróżyć można, już można sobie tam pierwsze te będziemy robić. Pokażę Wam takie najprostsze i będziemy się już bawić w układanie, w wróżenie. Do miłego zobaczenia z następną kartą Wielkich Arkan. Spotkamy się w następnym odcinku. Do miłego zobaczenia. Pa, pa, trzymajcie się ciepło.